9% kobiet nigdy tego nie robi, a mężczyźni to uwielbiają. Może to brzmieć jak przesada, ale powiedz szczerze, jak często widzisz kobietę, która wydaje się mieć wszystko, urodę, inteligencję, pewność siebie, a mimo to nie potrafi nawiązać prawdziwej więzi z mężczyznami? To nie kwestia wyglądu, pieniędzy czy poczucia własnej wartości. Prawda jest taka, że większość kobiet pomija pewne małe, ale potężne gesty, które czynią je nieodpartymi. Dziś zdradzę Ci 7 sekretów, ukrytych pragnień, które mężczyźni noszą w sobie, ale rzadko się do nich przyznają. To nie są typowe randkowe porady, które słyszałaś już tysiące razy. Chodzi o subtelne, psychologiczne wyzwalacze, poparte badaniami naukowymi i starożytną, stoicką mądrością, które mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki mężczyźni cię postrzegają. Sprawią, że staniesz się niezapomniana bez udawania czy wysiłku. Wyobraź sobie, że potrafisz dotrzeć do nieświadomych pragnień mężczyzn, o których oni sami nie wiedzą. Co by było, gdybyś potrafiła się wyróżnić, nie goniąc za nimi ani nie udowadniając swojej własnej wartości, ale rozumiejąc, co naprawdę sprawia, że mężczyzna czuje się dostrzeżony, pożądany i emocjonalnie związany? Bo jeśli nie znasz tych sekretów, masz poważny brak. Być może właśnie teraz tracisz szansę na zbudowanie głębokiego przyciągania, takiego, które sprawi, że będzie o tobie myślał długo po pożegnaniu. Dlatego koniecznie zostań do końca. Ostatni sekret jest najsilniejszy i kiedy go zrozumiesz, zobaczysz przyciąganie w zupełnie nowym świetle. Zanim zaczniemy, jeśli naprawdę chcesz opanować te rewolucyjne techniki, zrób mi przysługę. Kliknij też lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego odkrycia, które może zmienić twoje życie. Sekret numer 1. Siła dotyku przed intymnością. Wyobraź sobie, że jesteś na randce, rozmowa przebiega świetnie, on się śmieje, wszystko wydaje się idealne, a jednak czegoś brakuje. Czujesz, że nie ma prawdziwego połączenia. Jest zainteresowany, ale nie do końca obecny. Później piszesz do niego, brak odpowiedzi. Co się stało? Wiele kobiet koncentruje się wyłącznie na słowach, próbując wywołać przyciąganie. Wierzą, że dobra rozmowa wystarczy. Ale dla mężczyzn połączenie nie jest tylko werbalne, jest też fizyczne i emocjonalne. I jednym z najbardziej niedocenianych sposobów na stworzenie tej więzi jest dotyk. Nie natarczywy, nie nieprzyjemny tapoboba, ale delikatny, celowy i pełen znaczenia. Jednym z najbardziej niedocenianych gestów, których mężczyźni po cichu pragną, jest subtelny, lekki masaż przed intymnością. Brzmi banalnie, prawda?
Ale właśnie w tym tkwi siła. Dla mężczyzn więź emocjonalna jest równie ważna, jeśli nie ważniejsza, niż sama fizyczna atrakcyjność. Precyzyjny, nienachalny dotyk może powiedzieć więcej niż 1000 słów. Mówi: widzę cię, jesteś dla mnie ważny, chcę, żebyś czuł się przy mnie bezpieczny i swobodny. Nie chodzi o to, by być masażystką ani robić wrażenie. Chodzi o obecność, bycie tu i teraz, danie mu przestrzeni na odprężenie, poczucie bycia widzianym i pożądanym. Nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. Kluczowy nie jest sam dotyk, lecz intencja za nim stojąca. Jeśli zrobisz to mechanicznie, nie zadziała. Ale jeśli jesteś obecna, empatyczna i wyczuwasz jego reakcję, on to poczuje. Marek Aureliusz, jeden z wielkich filozofów stoickich, powiedział: nie trać czasu na dyskusję o tym, jaka powinna być kobieta. Po prostu nią bądź. Nie komplikuj. Niech twoje gesty mówią zamiast słów. Smutna prawda jest taka, że większość kobiet nigdy nie poświęca czasu na zrozumienie tej idei. I dlatego należą do tych 9%, które mają trudności z bliskością emocjonalną. Ale kobiety, które to rozumieją, tworzą głębokie, trwałe więzi, takie, których mężczyźni nigdy nie zapominają. W świecie, w którym wiele kobiet szuka natychmiastowej gratyfikacji i powierzchownych kontaktów, takie świadome podejście jest rzadkością. Ale jeśli je opanujesz, będziesz wśród tego 1%, który naprawdę rozumie, czego mężczyźni pragną na głębszym poziomie. Teraz sekret numer 2. Flirtowanie z pewnością siebie i szacunkiem. Wiele kobiet błędnie rozumie flirt. Albo przesadzają wydają się nachalne i zdesperowane, albo są zbyt powściągliwe, boją się popełnić błąd. Brzmi znajomo? Mężczyźni kochają flirt, ale tylko wtedy, gdy dzieje się to z lekkością, pewnością siebie i odrobiną szacunku. Kobieta, która potrafi flirtować z łatwością, natychmiast się wyróżnia, bo tworzy ekscytujące napięcie. Bez presji. Flirt nie oznacza rzucania się z przesadnymi żartami czy komplementami. Chodzi o swobodną, zabawną i lekko uwodzicielską atmosferę. Pomyśl o tym jak o tańcu. On prowadzi, ty podążasz, ale nikt nie czuje się zmuszony. Najlepszy sposób, by to osiągnąć, to figlarne droczenie się. Jeśli na przykład mówi, że kocha jakieś danie, możesz odpowiedzieć tak z uśmiechem. Serio? Jeśli to twój kulinarny szczyt, to nigdy nie próbowałeś mojej kuchni. Subtelna prowokacja, która budzi zainteresowanie i tworzy przyjazne napięcie. Ale najważniejsze jest to, dobry flirt nie szuka aprobaty. W momencie, gdy próbujesz go zaimponować, tracisz przewagę.
Mężczyźni naturalnie przyciągani są do kobiet pogodnych ze sobą, które potrafią żartować bez potrzeby akceptacji. Tu stoicka filozofia pokazuje swoją siłę. Wartościowa kobieta nie flirtuje, by zdobyć mężczyznę. Flirtuje, bo czerpie radość z interakcji. Jest emocjonalnie stabilna i nigdy nie zależy od jego reakcji. Poza słowami decydujący jest kontakt wzrokowy i mowa ciała. Pewny siebie uśmiech, lekkie skinienie głową czy celowa pauza często mówią więcej niż jakikolwiek komplement. Przyciąganie nie rodzi się tylko z wypowiedzianych słów, ale z obecności, energii i wewnętrznego spokoju. Jeśli flirtujesz z odpowiednim nastawieniem, mężczyzna to natychmiast wyczuje. Zadaj sobie pytanie: flirtujesz, by zaimponować, czy naprawdę cieszysz się chwilą? Gdy to opanujesz, zobaczysz, jak dynamika automatycznie się zmienia na twoją korzyść. Sekret numer 3. Dlaczego dotknięcie jego włosów w odpowiednim momencie tworzy głęboką więź? Wiele kobiet całkowicie to ignoruje, ale mężczyźni uwielbiają, gdy kobieta wie, jak i kiedy pogłaskać ich po włosach. Jeśli zrobi się to właściwie, ten mały, pozornie nieistotny gest może natychmiast wywołać emocjonalną bliskość. Jeśli zrobi się to źle, może być niekomfortowy, sztuczny lub nachalny. Klucz tkwi w zrozumieniu, dlaczego ten gest działa. Skóra głowy to jedna z najbardziej wrażliwych stref ciała, pełna zakończeń nerwowych, które wywołują silne reakcje emocjonalne. Delikatny, świadomy dotyk włosów wysyła subtelne, ale potężne sygnały intymności, zaufania i przyciągania. Nie chodzi tylko o fizyczną przyjemność, ale o niewypowiedzianą wiadomość. Widzę cię, jestem tu z tobą, jestem z twoją energią, w harmonii. I właśnie tu wiele kobiet popełnia błąd. Robią to pospiesznie lub mechanicznie, bez emocjonalnego zaangażowania. Głaskanie jego włosów to nie zabawa z nudów, to świadomy moment. Chodzi o budowanie bliskości poprzez dotyk. Wyobraź sobie, siedzicie razem, rozmawiacie i w idealnym momencie odgarniasz mu delikatnie kosmyk z czoła. Ten prosty gest, wykonany z intencją i pewnością siebie, mówi więcej niż 1000 słów. Ale najważniejsze jest wyczucie chwili. To nie jest coś, co robi się na pierwszym spotkaniu, ani zanim nie zostanie zbudowana emocjonalna więź. Ten gest działa najlepiej wtedy, gdy on już czuje się swobodnie, gdy w powietrzu unosi się chemia i ciepło, gdy lekko się do ciebie pochyla, gdy pokazuje ten zapraszający uśmiech, to właśnie ten moment. Najgorsze, co możesz zrobić, to wymuszać dotyk, zanim on będzie na to gotowy. Dlatego obecność i świadomość są kluczowe. Z perspektywy stoickiej chodzi tu o inteligencję emocjonalną i samokontrolę. Stoicy uczą nas, aby patrzeć na sytuację bez impulsywności i mieć kontrolę nad sobą. Nie kierować się wyłącznie pożądaniem, to znaczy nie zbliżasz się, bo chcesz, tylko dlatego, że to odpowiedni moment. Następnym razem, gdy będziesz z mężczyzną i poczujesz, że to właściwa chwila, nigdy nie lekceważ siły prostego, delikatnego gestu przeczesania mu włosów.
Gdy jest wykonany z pewnością i intencją, staje się jednym z tych rzadkich, subtelnych sygnałów, które pozostawiają głębokie i trwałe wrażenie. Sekret numer 4. Subtelna moc dłoni na jego plecach. Może się wydawać małym, nieistotnym gestem, ale w rzeczywistości mówi bardzo wiele. Prosty, pewny dotyk dolnej części jego pleców, gdy przechodzicie razem przez tłum lub idziecie obok siebie, wysyła silny sygnał: bezpieczeństwo, zaufanie, bliskość. A jednak wiele kobiet to ignoruje lub się waha, bo nie są pewne, czy to właściwe. Mężczyźni nie potrzebują wielkich kobiecych gestów, by poczuć się docenionymi. Potrzebują subtelnych, instynktownych sygnałów, że kobieta jest obecna, świadoma i zdolna do nawiązania kontaktu. Gdy spokojnie i pewnie położysz mu dłoń na plecach, bez słów pokażesz, że masz kontrolę nad sobą i sytuacją. Nie chodzi o dominację ani kontrolę, tylko o to, by pokazać, że jesteś pogodzona ze sobą. Ale i tu wiele kobiet popełnia błędy. Zbyt długo się wahają i moment staje się niezręczny, albo robią to zbyt teatralnie i nienaturalnie. Tu nie chodzi o posiadanie czy potwierdzenie. Chodzi o obecność. Prawidłowo wykonany gest jest on delikatny, ale stanowczy, krótki, ale znaczący. Wystarczający, by mężczyzna poczuł twoją obecność w sposób naturalny i nie narzucający się. Wyobraź sobie, idziecie razem w kierunku wejścia do restauracji. Tuż przed drzwiami robisz krok do przodu, by je otworzyć, a twoja dłoń lekko dotyka jego pleców, tylko po to, by go delikatnie poprowadzić, nie zakłócając jego kroku. To chwila cichego połączenia. Gest, który podświadomie pokazuje mu, że idzie obok kobiety, która porusza się z intencją i pewnością siebie. Z perspektywy stoickiej jest to głęboko związane z samodyscypliną i emocjonalną obecnością. Marek Aureliusz powiedział kiedyś: nie trać więcej czasu na dyskusję o tym, jaka powinna być kobieta. Stoicka kobieta nie szuka potwierdzenia dla swoich działań, po prostu emanuje siłą, świadomością i spokojną samokontrolą. Kiedy kładziesz mu dłoń na plecach, nie robisz tego, by wywołać reakcję. Po prostu jesteś kobietą z obecnością i wewnętrzną stabilnością. I to właśnie jest naturalnie magnetyczne. W świecie, w którym wiele kobiet jest albo zbyt powściągliwych, albo zbyt dominujących, ta subtelna równowaga między siłą a delikatnością, pokazana w tak prostym geście, natychmiast cię wyróżnia. Pokazuje, że rozumiesz doskonałą równowagę między pewnością siebie a wrażliwością. Sekret numer 5. Bycie jego wsparciem w drobnych sprawach. Bycie dla niego wsparciem nie oznacza ratowania go, ani bycia jego osobistą opiekunką. Współcześni mężczyźni są niezależni, silni i w pełni zdolni do radzenia sobie z własnymi wyzwaniami. Ale tu tkwi sekret. Mimo to pragną kobiety u swojego boku, przy której poczują się docenieni.
Nie w dramatyczny czy przesadzony sposób, lecz poprzez stałe, drobne działania, które pokazują wsparcie emocjonalne i fizyczne. Wiele kobiet uważa, że wspieranie oznacza bycie obecnym tylko w skrajnych sytuacjach, gdy on jest zestresowany lub trzeba go bronić. Tymczasem to właśnie codzienne drobiazgi budują zaufanie i przyciąganie. Jak reagujesz, gdy ktoś jest wobec niego nieuprzejmy? Pokazujesz, że słuchasz, bez przesady, wspierasz go w niezręcznych momentach z cichą, ale niezachwianą obecnością? Mężczyźni dostrzegają te małe oznaki lojalności i je doceniają. Kobieta, która pozostaje spokojna pod presją, działa z godnością, jest obecna, ale nie kontrolująca. To kobieta, przy której mężczyzna czuje się naprawdę zauważony i doceniony. W świecie pełnym niepewności taki rodzaj stabilności jest rzadki i niezwykle pociągający. Ale żeby było jasne, wsparcie nie oznacza przejęcia kontroli ani uczynienia go słabym. Oznacza bycie kimś, komu może zaufać w ważnych chwilach. Kobieta, która nie wpada w panikę, nie przesadza, ale też nie wycofuje się, gdy trzeba pokazać siłę. I tu znów pojawia się stoicka filozofia. Epiktet powiedział: nie liczy się to, co ci się przydarza, tylko to, jak na to reagujesz. Stoicka kobieta jest emocjonalnie stabilna. Nie działa pod wpływem impulsu ani z niepewności. Obserwuje, ocenia i reaguje z cichą precyzją. Dlatego mężczyzna czuje się przy niej bezpiecznie. Kiedy ucieleśniasz tę spokojną i stałą energię, natychmiast wyróżniasz się spośród tych 9% kobiet, które przesadzają lub w ogóle nie reagują. Stajesz się tą jedyną kobietą, która nie tylko mówi o sile, ale ją emanuje. Ta technika jest subtelna, ale niesamowicie skuteczna, a mimo to większość kobiet ją całkowicie pomija. Prawidłowo zastosowana tworzy emocjonalne połączenie, które pozostaje w jego pamięci znacznie dłużej niż jakikolwiek komplement. Jak to wygląda w praktyce? Wyobraź sobie, że rozmawiacie na luzie. Uśmiechasz się i mówisz: wiesz, miałam zeszłej nocy bardzo dziwny sen. I byłeś w nim. Potem, i to jest klucz, milczysz. Nie spieszysz się z wyjaśnieniem. Pozwalasz jego ciekawości pojawić się naturalnie. 9 razy na 10 zapyta: serio, co ci się śniło? Kluczowe jest to, nie potrzeba skomplikowanej ani przesadnie romantycznej sytuacji. Zachowaj to prosto, swobodnie i odrobinę zabawnie. Na przykład: nie pamiętam wszystkiego, ale siedzieliśmy w kawiarni i rozmawialiśmy o czymś głębokim. To wszystko wydawało się takie naturalne. Zwróć uwagę, co wywołuje takie podejście. Wysyła subtelny sygnał: dobrze się z tobą czuję. Pokazuje mu, że ma swoje miejsce w twojej podświadomości. Tworzy ciche, ale silne połączenie między wami. Mężczyźni są bardziej intuicyjni, niż sądzi wiele kobiet. Pociąga ich myśl, że myślisz o nich spontanicznie. Nieplanowanie, lecz podświadomie.
Sen to nie coś, co tworzy twój umysł bez świadomej kontroli. Ma silne działanie psychologiczne. W przeciwieństwie do wyuczonych komplementów, taka wypowiedź wydaje się szczera i naturalna. Wzbudza jego ciekawość. Sprawia, że zastanawia się, dlaczego śniła właśnie o mnie. Co to oznacza? Magia tkwi w tym, czego nie mówisz. Dajesz przestrzeń jego wyobraźni i to wywołuje emocjonalny rezonans, którego nie osiągnie żaden bezpośredni komplement. To subtelne psychologiczne połączenie. Sprawiasz, że czuje się wyjątkowy, bez żadnego wysiłku. To podejście wykorzystuje coś głęboko zakorzenionego w męskiej psychice. Siłę tajemnicy i emocjonalnej więzi. Mężczyźni chcą czuć się wyjątkowi, ale nie w sposób oczywisty czy banalny. Kiedy mówisz mimochodem, że ci się przyśnił, nadajesz temu znaczenie, budzisz uczucia, nie stawiając żadnych oczekiwań. Dlaczego to działa tak skutecznie? Bo jest niespodziewane. Większość kobiet nigdy by na to nie wpadła. Wydaje się autentyczne, tak snów nie można zaplanować. Budzi ciekawość. I tu znów wkracza stoicka mądrość. Stoicka kobieta nigdy nie błaga o uwagę. Zamiast tego pozwala, by naturalna ciekawość działała na jej korzyść. Wie, że prawdziwe przyciąganie nie wynika z gonienia za kimś, lecz z nieodpartej obecności. Klucz tkwi w subtelności. Nie przesadzaj, nie wymuszaj, poczekaj na właściwy moment. Jeśli zrobisz to dobrze, zauważysz, że zbliża się do ciebie, dłużej utrzymuje kontakt wzrokowy i patrzy na ciebie innymi oczami. Sekret numer 7. Pierwotna siła zadbanego stylu osobistego. Twój wygląd to nie tylko kwestia gustu, to psychologiczny wyzwalacz. Nauka to potwierdza. Zadbany styl podświadomie wysyła sygnały siły, dojrzałości i pewności siebie. To głęboko zakorzenione oznaki atrakcyjności, obecne w męskiej psychice od zarania dziejów. Już w historii kobiety prezentowały się przywódcom z godnością i elegancją, jako znak mądrości. Kobiecość była ucieleśniana wizualnie, ale tu tkwi różnica. Nie chodzi tylko o piękny wygląd, lecz o promieniowanie dyscypliny. Zaniedbany wygląd sygnalizuje niedbałość. Zadbany styl mówi: szanuję siebie i oczekuję szacunku do mojej obecności. To doskonale odzwierciedla stoicką filozofię. Marek Aureliusz powiedział: dusza przybiera barwę twoich myśli. Twój wygląd zewnętrzny to odbicie wewnętrznej dyscypliny. Zadbany styl nie jest przypadkiem. To wyraz spokoju, dowód cierpliwości i znak panowania nad sobą. Nie tylko wyglądasz dobrze, ale pokazujesz, że bierzesz odpowiedzialność za każdy aspekt swojego istnienia. W świecie, w którym wiele kobiet nie wkłada w to wysiłku, to wyróżnia cię od razu i tworzy silną obecność. Zadbany styl nie tylko podkreśla twoją twarz, wzmacnia twoją aurę i uwydatnia mimikę.
Tak powstaje silny psychologiczny kontrast, który mężczyźni uznają za nieodparty. Elegancja w równowadze z naturalnością. Czy to oznacza, że musisz mieć wyrafinowany styl, by być atrakcyjną? Wcale nie. Ale jeśli dbasz o swój wygląd zewnętrzny, masz w ręku potężne narzędzie i powinnaś z niego korzystać. A jeśli już znalazłaś swój styl, to pielęgnacja i konsekwencja mogą całkowicie zmienić to, jak widzą cię inni, szczególnie mężczyźni. Jeśli zastosujesz te 7 sekretów z pewnością siebie i lekkością, masz teraz 7 potężnych kluczy, które większość kobiet całkowicie pomija. Każdy z nich aktywuje głębokie mechanizmy psychologiczne, budzi zaufanie, ciekawość i trwałą atrakcyjność bez większego wysiłku. Najważniejsza zasada – niczego nie wymuszaj. Prawdziwe przyciąganie wynika z obecności, pewności siebie i świadomości. Jeśli robisz to mechanicznie, będzie to wyglądało nienaturalnie. Zamiast tego pozwól, by te zasady stały się naturalną częścią ciebie. Wykorzystuj spontaniczne chwile, moment, w którym lekko go dotykasz, aby go poprowadzić. Idealna chwila na figlarny gest w jego włosach, właściwy moment, by mimochodem wspomnieć o śnie. Im bardziej naturalnie to wypada, tym silniejszy efekt. I co jest naprawdę niezwykłe? Te sekrety nie tylko czynią cię atrakcyjną dla mężczyzn, one czynią cię lepszą kobietą. Gdy rozwijasz pewność siebie, obecność i samokontrolę, wyróżniasz się w każdej dziedzinie życia. I to właśnie tam stoicka filozofia staje się twoim największym atutem.